Oj, potrzebuję markera.
Ja to robię na własną rękę.
Eee...
Widzowie, patrzcie, jaka głowa mi wyszła.
Jezu, co to jest?
Lew. Ło!
Ej!
Cześć! Dzisiaj jesteśmy na kanale Toy Busters z moją koleżanką Michaliną.
Michaliną. Cześć!
Yy, będziemy to testować Play Maisy. Dobra, to otwieramy.
Tak, ja mam księżniczkę, a dzisiaj Antek ma lewka.
A potem
A nie umiem tego otwierać. Jak ty to otwierasz?
normalnie.
Jak?
Patrz.
A tutaj.
Tu, potem tu, a potem my można otworzyć.
O, i tutaj. I potrzebujecie zawsze wodę. Y, tak, tu macie takie chrupki.
Wody.
I tego, tych chrupek nie możecie.
Nie możecie jeść.
To, że wyglądają na smaczne. Y, możecie sobie wysypać to. Ja sobie to wysypuję.
Ja to muszę rozerwać.
O, i, za, i patrzcie, macie taką małą, taką małą chusteczkę. I instrukcję, co sobie chcecie po prostu zrobić. Ja sobie wysypuję to, bo nie chce mi się tego.
Uuu, jak dużo chrupek,
No.
które nie są do jedzenia.
No nie są, ale może czasami.
I ty nie... Czy to jest instrukcja?
Może... Tak, jak się robi zwierzątka. Więc o nie, musisz najpierw wszystko przeciąć. Oni tu mają nożyk.
Po prostu jak macie jaką, jakiś nożyk jedną, jednorazówkę, to weźcie i jeszcze musicie wziąć coś twardego, żeby pokroić to, co tam. To trzeba najpierw zamoczyć to coś.
Mm. O Jezu. Tak, najpierw trzeba to zamoczyć i położyć na tacce.
Na czymś twardym.
Tak, ja to sobie kładę na górze. Dobra? Sobie tu odłożymy wodę.
Okej.
Tu po środku.
Dobra.
I jakoś to kroi. Co ty robisz? Trzeba to najpierw jeszcze pokroić. Kroimy go na pół.
Os.
Dobra, mamy dwie połówki. I te dwie połówki. Co? Jak to? Mamy taki, przecinamy go na pół i kładziemy go znów razem.
Ja daję radę.
Co? Jak?
Normalnie.
Mi się to nie chce.
Robię to, robię to na własną działkę.
Szkoda, nie można zrobić samodzielnie księżniczki. Ura! Oj, potrzebuję markera.
Ja to robię na własną rękę, widzowie.
Widzowie.
Patrzcie widzowie, jaką głowę zrobiłem.
Najpierw potrzebuję trzy białe. Ta, ta, ra, ra, ta, ra, ra, ta, ra, ra, ta, ra. Eee.
Widzowie, patrzcie, jaka głowa mi wyszła.
Jezu, co to jest?
Lew.
Fuj. <laughs> Nie za ładna ta twoja głowa, bym powiedziała.
Ja zrobiłem mojego lwa, nie wiem, jak wam się podoba.
A ja robię co innego.
E, serio nie wiem. Ja nie wiem, jak wam się to podoba. To ja zrobię, bo mi zostało z tego lwa jeszcze parę kawałków. Ja sobie zrobię statek może. Mały statek. Z jednego zestawu można robić wiele rzeczy. I od września te małe będą dostępne, jeszcze przypominam.
Biedronce.
Ło!
Ej! Ja też to trochę zrobione.
Haha.
Ej!
Eee.